Dzień dobry, witam popołudniem wczesnym siedemnastego kwietnia. Dzisiaj miałem bić jakieś rekordy, taki miałem pomysł, że mam szybki rower w miarę. To może zrobię taki challenge, że sprawdzę, w jakim czasie minimalnym zdołam do domu wrócić, ale przypomniało mi się, że wczoraj zgubiłem zamek rowerowy. Pewnie już każdy z, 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 z ludzi, którzy go mijali, zna jego numer, bo, bo zgubiłem go w stanie otwartym. A może ktoś go sobie wziął i będzie używał. Też fajnie w sumie. Niech ma. No ale ja tak dla wszystkiego pojadę w to miejsce, gdzie hipotetycznie mi odpadł, bo po prostu odpiąłem go i zapomniałem go odplątać z tylnego widelca roweru i po prostu w czasie jazdy gdzieś sobie tam się zsunął. A bywało to już nie pierwszy raz zresztą. Bardzo wiele razy już, nie wiem, na pewno z dziesięć razy tak zrobiłem, że jechałem z tym szyfrem zwisającym, ale w porę się orientowałem i go zdejmowałem. Wczoraj go nie zdjąłem, ale taki dziwny był dźwięk, to nawet na filmie wczoraj jest jakiś taki, myślałem, że to nóżka mi zaczepiało ulicę. Mniej więcej to było na wysokości Domaniewskiej skrzyżowania z Alejami Niepodległości. No i jadę teraz ten rejon zobaczyć, czy ktoś nie powiesił na drzewie, na, na latarni gdziekolwiek. Szkoda by było go, no. Szkoda by było, żeby był nie, nieprzydatny, może tak. Dobra, to już zaczekam, bo i tak bo i tak koniec świata, a jadę prosto. No widać po flagach tutaj przy komendzie głównej, komendzie stołecznej straży, że, że będę miał wiatr w twarz, więc <laughs> rekordu nie będzie. Tak czy siak. A ja po prostu jeżdżę szybciej i jest cieplej. Taki mam dziwny stosunek do temperatury, bo większość ludzi jeździ szybciej, jak jest chłodniej.
O, chyba mi siodełko opadło. Tak, za nisko mam siodełko, żeby szybko, ładnie jechać. Za mało nogi mi się prostują. No niestety karbon nie można dokręcić za mocno. Pasta do karbonu nie zawsze tak dobrze daje. Kurde. Nie, że się ścigam, ale miało być szybko, to staram się, żeby było testowo. Nie jest to łatwe w mieście. Dużo przeszkód. Pulsometr gdzieś mi się w domu zawieruszył. A, <laughs> zegarka nie odpaliłem. No nie widać mojego szyfru, więc ktoś coś sobie wziął. No i na zdrowie. No teraz się trening objawił. sto pięć, nie, to nie mogę tak szybko jechać. Szyfru nie ma, więc nie ma co się spieszyć. Kupię sobie drugi za dwadzieścia dwa złote. Bo wyjątkowo fajne, taki firmy X L C. W taki łańcuch chyba w koszulce płóciennej. Tylko na trzy cyferki. Taki mały, fajny, wygodny.
To nie na mnie. Dzisiaj słuchałem takiej audycji Luki Nauki i tam było ono o takich, no powiedzmy, schematach, które mózg przyjmuje, że jak widzisz policjanta, to od razu sztywniej stajesz, nie? Czy tam mundur. A ja mam tak, że jak słyszę syreny, to myślę, że to po mnie jadą. <laughs> Co ja takiego zrobiłem, że mnie ścigają, nie? No ciekawe, ciekawe. Dzięki. Sporo to siodełko mi zeszło w dół. Jakieś dwa centymetry. Czuję to w nogach. Po prostu w terenie, no. Dobija. I tak dobrze, że się nie zrotowało.
Nigdy nie wiesz, kiedy spojrzy, <laughs> kiedy podskoczy, kurna. Szczególnie jak w telefon się gapi, nie? Ale to małe miki. Nie, to nie. Nie będę się kłócił. A może tędy. Przełajówka to przełajówka. To jest zaleta fata. Na gravelu by tego nie zrobił. No. Na facie nie zdejmujesz po prostu. Lecisz dalej. W tak zwanym gravelu. Ja jeździłem na takich rowerach sportowo-turystycznych z barankiem w latach osiemdziesiątych. Wytrzęsło mnie za wszystkie czasy. Dziękuję. Wolę nie. To nie jest rower dla starych ludzi. <laughs> Jaka motywacja od razu w ludzi wstępuje.
O, to już mój ostatni bieg. A to szkoda. Kadencja ponad sto. No ale jak się ma z przodu dwadzieścia sześć zębów, to tak jest. O, jest i zakaz wjazdu od tej strony. A jednak samochody są, bo nie dotyczy. <laughs> Są równi i równiejsi, no wiadomo. Mieszkańcy mogą. To zakaz ruchu, tfu. Mogą stać, mogą parkować, nie mogą się ruszać. <laughs> Freeze! Chyba ktoś do mnie dzwoni? Nie. Na zegarku by mi chyba dzwoniło. No elo. Słyszałem jakiś dzwonek. Nie wiem, czy to mój, bo nie kumam. <laughs> Nie kojarzę go w ogóle. Dziwna funkcja mózgu w sumie. No to jest jakiś standardowy oczywiście dzwonek, ale Nie miałem jakiejś chęci, żeby go ustawiać jakiś tam swój, w sensie jakiś kawałek utworu, jakiegoś, żeby łatwo rozpoznawać, że to mój dzwonek. Może powinienem to zrobić w sumie. No ale jak na zegarku powinno dzwonić, no to w którą stronę skręca B M W? No nigdy nie wiadomo. Opcja działających kierunkowskazów to duża dopłata. Prawdopodobnie. Oh my god! Przechodził facet koło betoniarki i się zmieszał. A jak to jest, jak przechodził facet, przejeżdżał facet czymś na kształt roweru obok śmieciarki? Kurde, nie wiem. A jednak jest nieodebrane połączenie. Ha. No to zegarek mi się rozpiął z telefonem. Dziwne. Będzie chciał, to zadzwoni jeszcze raz. Nie mam czasu, bo wykręcam rekord. Jak tylko motocyklista ogarnie, że w Polsce jest ruch prawostronny. Coś mu to nie szło.
Ledwo wyciągam te dwadzieścia pięć na tym biegu. A, jeszcze mam dwa przecież. Nie, tak trzydzieści mogę jechać, ale to kosztuje za dużo wysiłku. Więc jest useless, chociaż następne światła widzę. Też będę miał za chwilę zielone. Więc opłaca się chyba. Mimo że jest pod wiatr. Tętno sto pięćdziesiąt. Ale i tak wdech nosem, wydech ustami. Dobra. Wracam na dziesiąty bieg. Muszę koniecznie przed wycieczką poniedziałkową podwyższyć sobie to siodełko. O, czerwone się zapala, dobra, to ja sobie odpoczywam. W zasadzie to ostatnie światła na mojej drodze. Tak naprawdę. Także nie przeszkodzi mi to, że sobie na chwilę zwolnię. Już dziewiętnaście minut, no to może siedem minut szybciej będzie. Na takim totalnym grzaniu. Aha, tylko że ja przecież jadę trochę naokoło, jakbym pojechał prosto. Koło Galerii Mokotów to by było szybciej. Przeciw prostokątną. No właściwie to jest łuk, więc tak coś pomiędzy. Trzeba by było pi zatrudnić do obliczenia. sto czterdzieści cztery. O, jeszcze można, można takie utrzymywać przez dłuższy czas. W moim wieku.
W C dwa. Lady jedna. Ciekawe, kto ma rolę alfy. Które z nich? Ciekawe, czy jak się zbliża człowiek obcy do takiego stada, to czy to alfa pierwsza szczeka, czy jednak beta? Bo wydaje mi się, że chyba beta, bo beta ma obowiązek bronić alfy. Nie wiem. Temat gruby. Znowu zielone zobaczyłem. Pani. dwadzieścia dwa. No tak, tak myślałem. Od drzwi do drzwi dwadzieścia pięć. Bez rewelacji. Nie zapieprzając, jest trzydzieści trzy. osiem minut. Warto? Nie warto. Chyba że chce się zrobić trening. To jak najbardziej. Chociaż trening w spalinach, tak jak mówiłem, niekoniecznie. Oho. Mała jazda w terenie. Nielegalna. I już. Nara do jutra. Mówi no. Mówię to ja. Człowiek na grubym rowerze. Bez silnika. Puszka na płaszcz, bidon, torba. Nie ma silnika. No, no jakby nie patrzeć. Kurna nie ma.